Jestem teraz jakieś 10 metrów od kamery i myślę, że dość kiepsko mnie widać, ale kiedy zdejmę to, co mam na wierzchu, ta widoczność poprawia się i to bardzo. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać świetną bluzę marki Snickers Workwear model 8035. Bluza z certyfikacją odzieży ochronnej High Vis, dzięki czemu możecie pracować w miejscach, gdzie tej widoczności nie ma za dużo, gdzie jest ograniczone światło. Bluza oczywiście z certyfikacją, która jest tutaj świetnie wyszyta na prawym rękawie. Model ten jest oczywiście doskonale wyposażony we wszystko, co bluza powinna być. Boczne kieszonki na zamek. Tu kieszonka na identyfikator z możliwością włożenia tego identyfikatora, żebyście zawsze mieli swoje ID przy sobie. Pasy odblaskowe naszyte na bluzie, jak widać, z każdej strony. Wydłużony tył, że kiedy nachylicie się i będziecie po coś sięgać albo coś robić, nie będzie tego dekoltu hydraulika tak zwanego, żeby nie było wstydu. Bardzo ciekawym rozwiązaniem w tej bluzie jest to, że przód oraz rękawy od połowy wykonane są z innego materiału, innego koloru materiału niż ta góra. Dzięki czemu zachowamy czystość tej bluzy na dłużej. Oczywiście to są jakby miejsca, w których bluzy czy odzież odblaskowa brudzi się najszybciej. Tutaj Snickers poszedł o krok dalej, wprowadzając czarny kolor, ale tylko z przodu, żeby cały, cały tył był świetnie widoczny. Pracujesz w miejscu, gdzie taka widoczność jest potrzebna, gdzie wymaga od tego od ciebie pracodawca, to bardzo dobrze trafiłeś, bo to jest właśnie ten produkt, który świetnie się do tego nada. Zobaczcie z bliska, jak ta bluza bardzo dobrze wygląda i ten charakterystyczny, wydłużany tył. Wysoka stójka, dzięki czemu nawet jak jest chłodno na dworze, możecie się świetnie schować. Co mogę więcej powiedzieć? Jeżeli szukasz odzieży odblaskowej i chcesz zaopatrzyć się w marki premium, zapraszam oczywiście do balticbhp.pl, także widzimy się jutro.